Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o temacie, który jest od pewnego czasu tematem bardzo popularnym, poniekąd nawet bardzo kontrowersyjnym. A dokładnie chciałbym opowiedzieć Wam o bliźniaczych płomieniach. W sumie to chciałbym opowiedzieć o tym, jak ja to widzę, jak to wygląda z mojej strony, ponieważ teorii na temat bliźniaczych płomieni jest dość sporo. Jedną z nich jest teoria, że bliźniaczym płomieniem są dwie, bliźniaczymi płomieniami są dwie osoby, które mają jedną tą samą duszę. To jest jedna z teorii. Inna z teorii głosi, że bliźniaczymi płomieniami są dwie osoby, które może nie mają tej samej duszy, tylko dusza podzieliła się na dwie części. Z jednej wyodrębniła się druga i po prostu tworząc sobie swoje przejawienie, powstaje jak gdyby bliźniaczy płomień. Z mojej strony jest trochę inaczej. Nie wiem, czy są jeszcze jakieś teorie, chociaż wydaje mi się, że na pewno są jeszcze jakieś teorie, oprócz tych dwóch takich najbardziej popularnych, które przytoczyłem. Ja też swego czasu zacząłem bardzo obserwować ten temat, ponieważ ten temat no, jest bardzo ciekawy, ponieważ patrząc pod kątem ducha, czyli ogólnie świadomości, to my wszyscy jesteśmy jednym, ponieważ przez nas wszystkich przenika źródło. A tutaj chodzi o to, że ten aspekt, a dokładnie bliźniaczy płomień, to, to, to zjawisko, można powiedzieć, występuje na poziomie duszy, czyli jest to na innym poziomie niż poziom ducha. Ja to obserwowałem kilka lat do tyłu i według mnie jest tak, ale to może wiecie co, dobrze by było się cofnąć w tym momencie, abyśmy dobrze to mogli zrozumieć, cofnąć się do, do tego, co mówiłem w filmiku o nadduszy i duszy we wcześniejszych filmikach. A dokładnie chodzi o to, że dokładnie chodzi o rdzenie.
Tak jak mówiłem, że wszystko ma swój rdzeń wewnętrzny, czyli taki rdzeń światła. Naddusze mają te rdzenie, można powiedzieć, płynne, czyli one nie są stałe, ciągle się w nich coś dzieje, ponieważ one jak gdyby odbierają poprzez swoje rdzenie całe życie, które się dzieje we wszechświecie, a życie tętni, życie tętni życiem, tak można powiedzieć. I po prostu te rdzenie cały czas są zmienne, one cały czas pulsują, cały czas są zmienne, tam się cały czas coś dzieje. To światło się zmienia, przenika, cały czas jest inne. A w duszy ten rdzeń jest stały. I on wygląda w taki sposób, jakbyśmy zobaczyli moment <clears throat> wychodzenia duszy z nadduszy, to chwila, w której to następuje, to jakbyśmy zrobili zdjęcie rdzenia nadduszy i to jest kropla w krople rdzeń duszy, już stały rdzeń duszy. Tak wygląda. I on się nie zmienia. To jest uchwycony ten moment. Moment, w którym po prostu następuje to wyodrębnienie, stworzenie jednostki, czyli duszy. I dusze mają rdzeń stały. Odpowiedni, taki dla siebie, w sumie unikatowy. O konkretnym zabarwieniu światła, konkretnej jakości, intensywności, barwie. I po co to mówię? Mówię to po to, żebyśmy mogli to dobrze zrozumieć, to o czym teraz chcę powiedzieć. Bliźniaczy płomień to według mnie są te same dusze, które wyszły z nadduszy w tym samym momencie. Dokładnie w tym samym momencie, ponieważ rzadko zdarza się, żeby z nadduszy wychodziła jedna dusza. Jak to obserwowałem, bardzo rzadkie to jest zdarzenie. Najczęściej wychodzi kilka. Kilka dusz. Też nie dwie. Dwie też to rzadkość jest. Najczęściej wychodzi pięć, osiem, kilkanaście. Wyodrębnia się naraz. I one mają ten sam rdzeń. Może inaczej, każda ma swój, ale te ich rdzenie wyglądają identycznie. I tym są właśnie ze sobą podobne. I to jest u nich niezmienne. I to są według mnie bliźniacze płomienie. One przez to, że mają identyczne rdzenie, mogą się łatwo rozpoznać. I tu jest to bliźniactwo tak naprawdę, czyli kropla w krople identyczność.
I to jest rzeczywiście, jak się patrzy na dwie takie istoty, to rzeczywiście to ich wewnętrzne światło jest po prostu tym samym światłem, ponieważ dusza, ona nie zmienia tego rdzeniu poprzez cykl doświadczeń. Ten rdzeń jest stały i niezmienny. Mogą się zmienić te powłoki, o których mówiłem, czyli te powłoki duszy po prostu, świetlne, również ze światła. Natomiast rdzeń, on pozostaje ten sam. I to są właśnie według mnie istoty, które mogą się nazwać bliźniaczymi płomieniami i one się właśnie w ten sposób też mogą jak gdyby rozpoznawać to swoje podobieństwo, że patrzy jedno w drugie i widzi to samo. No widzi to samo, bo widzi ten sam rdzeń. Co więcej, poprzez ten sam rdzeń, ten sam, no ten sam rdzeń, mogą mieć do siebie w pewien sposób dostęp wewnętrzny, nie zewnętrzny, tylko poprzez wnętrze mogą mieć dostęp do siebie. Dlatego może się zdarzyć taka sytuacja, że bliźniacy w ogóle się nie znają, czyli bliźniacze płomienie nie znają się w ogóle, nie, pozna, nie poznali się fizycznie, czyli przejawienia tych dusz nie poznały się fizycznie, a mogą odbierać wewnętrznie swoje różne stany. Też tak się może zdarzać. To się dzieje na poziomie wewnętrznym, nie zewnętrznym, tylko wewnętrznym. Co jest jeszcze fajne, co zaobserwowałem, to, to moment, w którym on, wychodzą te dusze i są już jak gdyby indywidualnościami, one cały czas, zaraz nawet po wyjściu z nadduszy, są w stanie tej głębokiej miłości, ponieważ to wszystko się odbywa w tej najwyższej wibracji, czyli w wibracji miłości, a nawet bym powiedział pewnego rodzaju oświecenia, ale tutaj w tym jest też bardzo głęboko miłość. I w momencie, gdy wyjdą te dusze z nadduszy i są cały czas w tym stanie miłości, one patrzą poza siebie już i widzą inną jednostkę również, czyli inną, inną jednostkę, czyli też du- duszę, która przed chwileczką razem z, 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 jako z nami również wyszła na zewnątrz i jest to moment, pierwszy moment w istnieniu duszy, w którym jedna dusza może wyrazić w stronę drugiej duszy, drugiej istoty tą głęboką, prawdziwą miłość. Bo później to wiadomo, jest różnie. Dusze wchodzą sobie w różne światy, doświadczają różnych rzeczy, różnych stanów, różnych emocji, różnych aspektów i to wszystko potrafi przykryć nam dostęp do tego prawdziwego takiego mm, Punktu, w którym jest ta nieskazitelna miłość, absolutna, można to tak nazwać. A w momencie, gdy nie ma jeszcze doświadczeń ta dusza, ona wyszła z nadduszy, nie ma doświadczeń żadnych, czyli nie ma tych chmurek, które mogą przysłonić jak gdyby to ten stan miłości, to, to jest bardzo... Ja się, ja się cofnąłem nawet, powiem wam, w takim doświadczeniu wewnętrznym i to jest moment taki, gdzie patrzysz poza siebie, widzisz pierwszy raz w życiu kogoś, coś, kogoś poza sobą, żywego i możesz wyrazić tą miłość. To jest pierwsze doświadczenie takie w istnieniu jednostki, czyli duszy. I bardzo często się zdarza tak, że gdy dusze zaplanują sobie, że spotkają się na poziomie przejawienia duszy jako bliźniacze płomienie, jak gdyby planują to w pewien sposób i jak gdyby przejawienia się spotykają, to bardzo często na poziomie duszy się też to odbywa, ponieważ dusze są osadzone w tych, w tych ciałach, w tych powłokach, tak, w przejawieniu i bardzo często przypominają sobie ten pierwszy moment tego przejawienia w kierunku drugiej duszy, swojego bliźniaczego płomienia, to miłość. To jest pierwszy moment, w którym w ogóle można to zrobić, bo zanim nie wyjdą z duszy, no to tego nie ma, ich nawet nie ma, nie są wyodrębnione. A tutaj przy wyjściu to jest to możliwe, po wyjściu i jest to bardzo czyste, ponieważ jest pełny dostęp do tej wibracji miłości absolutnej. Także tak to wygląda tutaj od mojej strony. W tym miejscu można też jeszcze powiedzieć, że można się pomylić, jeśli chodzi o, o spotkanie bliźniaczego płomienia. Można się pomylić z czymś innym. Można się pomylić chociażby ze spotkaniem z osobą, która ma, można powiedzieć, podpięcie, tylko to nie jest do końca podpięcie, to jest pewnego rodzaju zasymilowanie się z pewnym symbiontem, czyli mamy symbionta w swoim ciele energetycznym, w swoich powłokach energetycznych tak naprawdę, czyli w którymś ciele subtelnym albo nawet w kilku ciałach subtelnych. Symbionta, czyli inaczej nazywanego krokodylem. W sumie nazwa krokodyl powstała od, od osoby, która pierwszy raz prawdopodobnie jako pierwszy raz zaobserwowała to zjawisko i w jakiś sposób opisała. To jest jednak temat na, na inny filmik. Ja o tym krokodylu nagram jeden, bądź może nawet dwa, ponieważ sam osobiście miałem doświadczenia takie z jak gdyby z tymi może nie istotami, ale z tym zjawiskiem, z, z takimi zdarzeniami, a jest o czym mówić. Więc to może być pomylone. Bliźniaczy płomień, spotkanie bliźniaczego płomienia na pewno jest czymś bardzo, bardzo mocnym, dlatego że Potrafimy wejść w to uczucie tej głębokiej, prawdziwej miłości i to uczucie potrafi nas odrzeć z różnych nieprawdziwych rzeczy, takich jak na przykład nasze traumy bądź przekonania. I to jest bardzo często proces nieprzyjemny i bardzo dotkliwy. Także można powiedzieć, że spotkanie bliźniaczego płomienia jest bardzo piękną rzeczą, ale też bardzo trudną rzeczą. Także kończąc już ten filmik, nie wiem, czy mam Wam tego życzyć. Na pewno na to trzeba być gotowym. Jednak mogę Wam życzyć, abyście podążali własnym wnętrzem, czuciem własnego wnętrza i jeśli będzie to zgodne z Waszymi duszami, z Wami na wyższym poziomie, spotkacie taką osobę i ona z pewnością zmieni Wasze życie. Także na tą chwilę ode mnie byłoby to wszystko. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i udostępniania kanału bądź też nagrań. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam do ponownego oglądania. Cześć.